Siemano. Deal jest następujący. Możesz iść spać tylko, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wyszepczę twoje imię. W innym wypadku nie możesz zasnąć. Jasne? Świetnie. Połóż się, zrelaksuj, bo być może już za kilka minut pozwolę ci zasnąć. Pierwsze imię. Osoby z tym imieniem mogą zasnąć. Uwaga, to imię to Dominik. Jeżeli masz na imię Dominik, proszę bardzo, możesz iść spać. Możesz zasnąć bez najmniejszego zmartwienia czy przypału. Masz moje pozwolenie. Dominik. Jeżeli masz na imię Dominik, to możesz zasnąć. Gratuluję. Kolejne imię. Przemek. Przemek Przemysław. Jeżeli masz na imię Przemek, możesz zasnąć. Gratuluję. To prawie jak wygrana w totolotka. Zachęcam do zamknięcia oczu i zrelaksowania się, bo możesz, masz takie prawo. Jeżeli masz na imię Szymon, proszę bardzo, również możesz zasnąć bez najmniejszego problemu, ani bez jakichkolwiek wyrzutów sumienia. Możesz zasnąć, jeżeli masz na imię Szymon. Uwaga, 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 uwaga. Szymon, idź spać. Pozwalam ci.
Teraz, jeżeli masz na imię Tobiasz, Tobiasz, możesz iść spać jak najbardziej. Pozwalam ci. Możesz odpocząć i możesz zasnąć, jeżeli masz na imię Tobiasz. Zobacz, wiem, że jest to dosyć rzadkie imię, mało spotykane, więc jeżeli to jest twoje imię, możesz mi podziękować. Okej, Tobiasz idzie spać. Wszyscy, którzy mają na imię Tobiasz, mogą iść spać. No to pozwólmy teraz zasnąć jakiejś pani. Jeżeli masz na imię Justyna, możesz iść spać. Jeżeli twoje imię to Justyna, to pozwalam ci zasnąć. Połóż się wygodnie, zamknij oczy i bez najmniejszego problemu, bez zamartwiania się, możesz iść spać, jeżeli masz na imię Justyna. Kolejnymi osobami, którym pozwolę zasnąć, które mogą iść spać bez wyrzutów sumienia, to osoby z imieniem Alicja. Dokładnie. Raz jeszcze coś dla pań. Alicja, jeżeli masz na imię Alicja, możesz iść spać, nie krępuj się. Naprawdę. Wszystko jest w porządku, pozwalam ci spać. Wszystkie Alicje mogą iść spać. Jeżeli masz na imię Tomasz, no to masz moje pozwolenie na pójście spać. Tomasz, Tomek, Tomasz, wszystkie Tomasze, wszystkie Tomki mogą iść spać. Pozwalam wam, naprawdę. Nie przejmujcie się, możecie iść spać.
Powtarzam raz jeszcze, jeżeli masz na imię Tomasz, to pozwalam ci iść spać, nie krępuj się. Mm, dokładnie, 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 dokładnie. W porządku, jeżeli masz na imię Piotrek, Piotr, to również pozwalam ci zasnąć, możesz iść spać. Nie przejmuj się, nie denerwuj. Wszystko jest w porządku, Piotrek, możesz iść spać, masz moje pozwolenie. Piotrki kładą się spać. Piotrki mogą zasnąć. Pozwalam. Uwaga, uwaga, uwaga. Jeżeli masz na imię Paulina, jeżeli twoje imię to Paulina, to oczywiście pozwalam ci iść spać. Spokojnie. Wiem, czekałaś, czekałaś i się doczekałaś. Jeżeli masz na imię Paulina, proszę bardzo, miłych snów, dobranoc. Możesz spać. Teraz mogą iść spać wszystkie, wszystkie dziewczyny, których imię to Patrycja. Uwaga, wszystkie Patrycje. Patrycja, słyszysz, możesz iść spać. Pozwalam ci. Zamknij oczy, odpręż się, zrelaksuj przede wszystkim i możesz iść spać, jeżeli twoje imię to Patrycja. Dokładnie. Teraz uwaga, panowie, skupcie się, bo jeżeli ktoś z was ma na imię Kuba, Jakub, to może iść spać. Mhm, dokładnie. Jakub, możesz iść spać. Mhm. Tak. Możesz zamknąć oczy, zrelaksować się i zasnąć, jeżeli masz na imię Jakub bądź Kuba.
Uwaga, uwaga, teraz, teraz. Jeżeli masz na imię Bartosz bądź Bartek, możesz iść spać. Mhm. Dokładnie. Nie musisz już czekać. Wyszeptałem twoje imię i możesz iść spać. Jeżeli masz na imię Bartosz lub Bartek, Bartek może iść spać. Okej? Nadążasz? Świetnie. Bartek, możesz iść spać bez najmniejszego problemu. Mhm. Pozwalam ci. Świetnie. Uwaga. Kolejna osoba, kolejne osoby, których imię to Michał, mogą iść spać. Michał, jeżeli jesteś tutaj ze mną, możesz iść spać, nie musisz już czekać. Zgadza się, Michał może iść spać. Jeżeli masz na imię Michał, możesz spać spokojnie, naprawdę. Zasłużyłeś na odpoczynek. Mhm. Zasłużyłeś, Michał, na odpoczynek. Zamknij oczy, nie stresuj się i śpij spokojnie. Dobra, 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 dobra. Wracamy teraz do pani. Jeżeli masz na imię Wiktoria, to możesz iść spać. Uwaga, wszystkie, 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 wszystkie Wiktorie mogą iść spać. Już nie musisz czekać. Jeżeli masz na imię Wiktoria, to możesz iść spać. Dokładnie. Zrelaksuj się. Odpocznij. Zamknij oczy i śpij, jeżeli masz na imię Wiktoria.
Uwaga, uwaga. Jeżeli, jeżeli masz na imię Maja, to znaczy, że możesz iść spać. Wszystkie Maje mogą iść spać. Maja, Maju, życzę ci miłych snów, spokojnej nocy i głębokiego snu. Powtarzam, jeżeli masz na imię Maja, to możesz iść spać. Gratuluję. Również gratulacje należą się do osób, których imię to Mateusz. Jeżeli masz na imię Mateusz, pozwalam ci zasnąć. Spokojnie. Wyczekałeś swoje, teraz już możesz zasnąć. Wszyscy Mateusze mogą zasnąć. Jeżeli masz na imię Mateusz, to możesz zasnąć. Pozwalam ci. Dobranoc, Mateusz. Miłych snów. Dobra. Teraz. Teraz, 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 teraz. Teraz już wiem, że kolejnymi osobami, którym pozwolę zasnąć, to osoby o imieniu Marcin. Jeżeli masz na imię Marcin, jeżeli twoje imię to Marcin, to proszę cię bardzo, oczywiście możesz zasnąć spokojnie. Możesz zasnąć spokojnie, ale tylko wtedy, jeżeli twoje imię to Marcin. W innym wypadku musisz jeszcze poczekać. Marcin, dobranoc.
Teraz osoby, które mogą zasnąć, to tylko i wyłącznie osoby, których imię to Zuzia bądź Zuzanna. Wy możecie również spokojnie zasnąć. Bez żadnych wyrzutów sumienia możecie iść spać, jeżeli masz na imię Zuzia bądź Zuzanna. Proszę bardzo, miłych snów i dobranoc. Przypominam raz jeszcze, jeżeli twoje imię to Zuzanna lub Zuzia, pozwalam, pozwalam wam zasnąć. Mhm. Co więcej, życzę wam miłych, miłych, miłych snów. Wszystkie Zuzie i wszystkie Zuzanny idą spać. Teraz skup się, jeżeli jeszcze nie wyszeptałem twojego imienia, to czekaj cierpliwie, być może pojawi się właśnie teraz, ponieważ jeżeli masz na imię Marianna, to możesz iść spać. Jeżeli masz na imię Marianna, pozwalam ci zasnąć. Wszystkie Marianki mogą spać. I życzę wam z głębi serca miłych snów naprawdę. Marianny mogą zasnąć. Dobrze, wróćmy teraz do mężczyzn, ponieważ jeżeli, jeżeli masz na imię Dawid, to pozwalam ci zasnąć. Wszystkie Dawidy mogą położyć się spać. Życzę wam miłych snów i spokojnej nocy. Jeżeli masz na imię Dawid, to proszę bardzo, możesz zasnąć.
Zasnąć mogą również te osoby, których imię to, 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 Aleksander. Jeżeli masz na imię Aleksander, życzę ci miłych snów. Jeżeli twoje imię to Aleksander, proszę bardzo, spokojnej nocy ci życzę. Przypominam, jeżeli masz na imię Aleksander, możesz bez problemu zasnąć. Mhm. Aleksander idzie spać. Dobrze, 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 dobrze. Teraz, jeżeli masz na imię Ania, Anna, możesz zasnąć, pozwalam ci. Jeżeli twoje imię to Ania, to życzę ci miłych snów i spokojnej nocy. I możesz iść już spać. Wszystkie Anie, wszystkie Anny idą spać. Dobranoc, dobranoc. Dobranoc. No i może na zakończenie wybieram ostatnie imię. Uwaga, uwaga. Co to będzie za imię? Jeżeli, jeżeli masz na imię, jeżeli masz na imię Grzegorz, to możesz zasnąć. Wszyscy o imieniu Grzegorz mogą iść spać. Mhm. Dokładnie. Jeżeli masz na imię Grzegorz, możesz iść spać. Życzę ci miłych snów i spokojnej nocy. Dobranoc, Grzesiu. Dobranoc, Grzegorzu. I to tyle. Wszyscy, których imiona wyszeptałem, mogą iść spać. Życzę wam miłych, słodkich snów, spokojnej Nocy i głębokiego snu, żebyście rano wstali wypoczęci. Życzę wam dobrej nocy. Natomiast ci, których imion nie wyczytałem, raczej nie wyszeptałem, no cóż, powodzenia następnym razem. Dzisiaj niestety nie możecie iść spać. Musicie zarwać nockę. Możecie zrobić coś pożytecznego w ciągu tej nocy. Powodzenia następnym razem. Cześć.